Michał Nowak, zapraszam na sport. Zawodnik Radomiaka Radom Kamil Pestka znalazł się w najlepszej jedenastce dwudziestej dziewiątej kolejki P K O Ekstraklasy. W minionej serii gier Radomiak Radom pojechał do Niepołomic, gdzie w poniedziałek wielkanocny zmierzył się z tamtejszą Puszczą. Zieloni byli faworytem tego starcia, dwukrotnie wychodzili na prowadzenie, ale finalnie wyjechali z Małopolski z jednym punktem na koncie po remisie dwa do dwóch. Jednego z dwóch goli dla zespołu João Henriquesa zdobył obrońca Kamil Pestka, dla którego było to premierowe trafienie w barwach zielonych. Jego dobry występ został doceniony, bowiem znalazł się on w najlepszej jedenastce dwudziestej dziewiątej serii gier Ekstraklasy. W tabeli Radomiak obecnie zajmuje trzynaste miejsce i ma na koncie trzydzieści pięć punktów. Radomianie mają osiem oczek przewagi nad strefą spadkową. W następnej serii gier w najbliższą niedzielę Zieloni zagrają z wiceliderem tabeli P K O Ekstraklasy, Lechem Poznań. Ten mecz rozpocznie się o godzinie siedemnastej trzydzieści na stadionie przy ulicy Struga sześćdziesiąt trzy. Znamy ostateczne rozstrzygnięcia w siatkarskiej Tauron Lidze w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym. Moja Radomka Radom zakończyła sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty Tauron Ligi na piątym miejscu po pokonaniu Metalkasu Pałacu Bydgoszcz. Wcześniej podopieczne Jakuba Głuszaka przegrały w ćwierćfinale z B K S-em Bostik Z G O Bielsko-Biała. W rywalizacji półfinałowej Developres Rzeszów pokonał w dwóch meczach B K S, a L K S Commercecon Łódź również w dwóch spotkaniach wygrał z P G E Grotem Budowlanym Łódź. Rywalizacja o trzecie miejsce i finał toczyły się już do trzech zwycięstw. Brązowe medale zdobyły siatkarki budowlanych, które w trzech starciach wygrały z B K S-em. Rywalizacja finałowa również trwała tylko trzy spotkania. Developres nie dał szans L K S-owi, wygrywając trzy do zera, trzy do jednego i trzy do jednego i zdobył po raz pierwszy w historii klubu Mistrzostwo Polski. Developres w obecnej kampanii zdobył podwójną koronę, bo wygrał też Tauron Puchar Polski Kobiet. Przypomnijmy, że moja Radomka Radom dzięki zajęciu piątego miejsca zapewniła sobie prawo udziału w europejskich pucharach w nowej kampanii. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.